I temat dzisiejszych zajęć, jak wspomniałam na początku, benzyna, właściwości i e, otrzymywanie. I przejdziemy sobie do e, kolejnych e, slajdów. Co to jest benzyna? Mieliśmy temat dotyczący ropy naftowej i wszyscy wiedzą, że ropa naftowa e, to substrat do produkcji benzyny. Benzyna jest mieszaniną węglowodorów, czyli długich łańcuchów węglowych zawierających od pięciu do dwunastu atomów węgla w cząsteczce. Węglowodory, które są składnikami benzyny, to głównie alkany. Popatrzmy sobie na skład i zastosowanie benzyny. To, co jest ważne, benzyna jest różna. Zależy od tego, jaki jest, w jakich warunkach przeprowadza się proces destylacji ropy naftowej oraz no, skąd zwyczajnie ropa naftowa pochodzi. Przejdźmy teraz do zadania pracy domowej. Przygotowałam dla Was trzy zadania. Bardzo proszę o rozwiązanie tych zadań w swoich notatnikach w OneNocie i przesłanie mi gotowych rozwiązań. A teraz zobaczmy, co zapamiętaliśmy z dzisiejszych zajęć. Sprawdźmy sobie, sprawdźmy swoją wiedzę w krótkim teście. Bardzo proszę o zeskanowanie kodu Q R. Wykorzystanie aplikacji Forms w tworzeniu kartkówek, prostych kartkówek, testów bardzo ułatwia pracę nauczyciela. Uczniowi pozwala na szybkie otrzymanie odpowiedzi, czy napisał poprawnie test. Natomiast nauczyciel ma wyświetlone gotowe zbiorcze wyniki testu.